Hejka, witajcie na mojej wyspie. Dzisiaj robimy szybką randkę po włosku. Zaczniemy nietypowo, bo zaczniemy od deseru i na deser zrobimy sobie panna cottę, bo ona będzie musiała stężeć, więc zaczynamy najpierw od tego. Potrzebujemy żelatynę. Ja mam taką żelatynę fix, więc trochę inaczej się ją robi niż zwykłą, ale jeżeli macie taką zwykłą, to zróbcie po prostu według przepisu na torebce. Ja do mojej żelatyny będę potrzebowała siedemdziesiąt pięć mililitrów ciepłej bardzo wody, więc odmierzamy to sobie na wadze. Do tej żelatyny według przepisu trzeba użyć miksera, tak też więc zrobimy. Tylko ustawię sobie na małe obroty, żeby nam to nie wywaliło się z miski. I dokładnie mieszamy. Nasza żelatyna jest już rozblendowana na taką gładką masę, trochę pienistą. Nie wąchajcie tego lepiej, ale spoko, później się tym zajmiemy. Teraz podgrzewamy nasz garnek. Ja tutaj sobie ustawiłam kuchenkę, żeby być z Wami na wyspie, a nie plecami do Was tam. I do garnka dajemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietanki kremówki. Wlewamy sobie tutaj całe opakowanie. Garnek ustawiamy na taką średnią temperaturę. Tej mikstury naszej tutaj nie będziemy gotować, więc uwaga z temperaturą, żeby to się nam nie zagotowało. Dodajemy też dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka, tyle samo co śmietanki, więc łatwo zapamiętać. Dodajemy też sobie osiemdziesiąt gramów cukru i wszystko razem sobie tutaj mieszamy, żeby cukier się rozpuścił w naszej podgrzanej lekko mieszaninie. Idealn-, w idealnym wypadku wzięłabym laskę wanilii i ją teraz tutaj, y, dodała świeże ziarenka, ale nie mam dzisiaj laski wanilii, więc mam taką pastę waniliową i damy jej dosyć sporo, żeby to było mocne w smaku, mocno waniliowe. Więc wyciskamy sobie tutaj z naszej tubki. Nie wiem, czy nie muszę jej uciąć, chyba tak. Dobra, mamy naszą tubkę uciętą, więc wyciskamy. Ja dam tego naprawdę sporo, myślę, że tak większość tej tubki pójdzie. No, no, no cała. Poszła cała. Dobra, będzie mocno waniliowe. Ym, ja po prostu nie chcę, żeby to nie miało smaku. Y, a ta pasta nie jest też jakaś taka ultra mocna w smaku, więc jakbym miała świeżą laskę wanilii, to wystarczyłaby jedna. No ale tutaj wiadomo, że to jest mniej intensywne. No i dobra, wszystko sobie teraz mieszamy. Y, generalnie chodzi o tym, w tym wszystkim o to, żeby ta mikstura leciutko zaczęła nam się podgrzewać na brzegach, tak bąbelkować trochę, jakby się gotowała, ale żeby cała się nie zagotowała. Więc do tego momentu podgrzewamy, aż nam się to zagotuje.
Nie zagotuje. Aż nam się nie zagotuje, ale zagotuje się na brzegach. Wiecie, o co chodzi? Trochę się zagotuje. Podgrzeje. Odpowiednio podgrzeje. Teraz jak już mamy taką sytuację, to ściągamy naszą mieszaninę z ognia. Nasza mieszanina już nam tutaj mocno paruje i bąbelkuje na brzegach, więc ściągamy ją z palnika. Ja to sobie na razie odstawiam tam. Teraz jak ściągnęliśmy to z ognia, to dodajemy naszą żelatynę i dokładnie to mieszamy, żeby ona się tutaj elegancko rozpuściła w całym tym naszym płynie. Wszystko wyciągamy z michy. Mieszamy sobie tutaj porządnie, żeby to się gładziutko rozprowadziło równomiernie. I dodajemy jeszcze dużą łyżkę białego rumu do smaku. Jak zapach? Mm. Pachnie dobrze. Bardzo dobrze. Dobra, mamy to wszystko dokładnie rozmieszane, więc teraz nalewamy sobie do takich foremeczek. Ja sobie to przeleję chochlą, żeby nie narozlewać. Wczoraj w ogóle ktoś mi powiedział, że to się nazywa chochla. Ja zawsze mówię na to wazówka, ale nie wiem. Yy, może w różnych częściach Polski się to różnie nazywa. Ja zawsze mówiłam wazówka, a wczoraj zostałam poprawiona, że co to jest wazówka niby i że nazywa się to chochla. Nasze kokilki są już pełne, więc odstawiamy je teraz do pełnego wystygnięcia, a kiedy w pełni wystygną, wsadzamy je na minimum cztery pięć godzin do lodówki i dopiero potem będziemy je wyjmować. Teraz czas na danie główne, a będzie to taka a la pizza na bazie pinsy. E, ponieważ ma to być szybkie do zrobienia i łatwe, proste i pyszne, to użyjemy sobie właśnie tego jako naszego spodu. Kto by się bawił, wiecie, ma przyjść do Was za pół godziny ktoś, yy, komu chcecie trochę zaimponować, nie macie czasu, jeszcze musicie włosy ogarnąć. To jest rozwiązanie. Więc to będzie nasz spód. To jest takie troszeczkę już upieczone, ale nie do końca. E, więc będziemy to wstawiać do piekarnika. Ja piekarnik już nagrzewam do dwustu dwudziestu stopni i w tym czasie zrobimy sobie sos, bo posmarujemy sobie tą pinsę lekko sosem. Mam tutaj koncentrat pomidorowy, którego wyłożymy sobie takie dwie łyżeczki, duże łyżki, duże łyżeczki, to jest coś pomiędzy, do miski. Dodajemy sobie troszeczkę oliwy, taką łyżeczkę mniej więcej. Dodajemy sobie, ja dodaję przynajmniej, jak nie lubicie ostrego, to możecie to pominąć, ale ja dodaję trochę płatków chili.
Koniecznie suszona bazylia. Dodajemy dosyć sporo, nie krępujemy się z tymi ziołami. E, suszona bazylia, dodajemy też suszone oregano i tego też naprawdę nie żałujcie sobie, naprawdę sporo można go dodać. E, dodamy sobie jeszcze troszkę cebuli, cebuli, cebuli granulowanej, żeby nam dodała troszeczkę jeszcze smaczku w tym sosie. I dodamy sobie jeszcze jeden taki mały, świeży ząbek czosnku. Wiem, że to ma być randka, ale dla mnie e, taka, taki sosik do pizzy bez czosnku, no to, to nie jest sosik, więc e, ktoś będzie musiał przeżyć, a to jest też również dobry test. Jeżeli nie lubisz czosnku, nie dogadamy się, sorry, next. Dobra, przeciskamy go sobie przez praskę tutaj do naszego sosiku. Dobra, no i mieszamy nasz sosik porządnie tutaj na taką jednolitą pastę. Dokładnie, dokładnie sobie go mieszamy. Teraz delikatnie smarujemy nim naszą pinsę. Nie przeginamy też z nim za bardzo, żeby to nie było zbyt takie, wiecie, zupa pomidorowa, więc najpierw sobie trochę rozsmarujemy. Zobaczymy, ile, na ile nam ten sosik tutaj się rozprowadzi. To nie musi być, wiecie, idealnie rozprowadzone, ale fajnie, żeby była tak prawie cała ta e, pinsa pokryta, żeby przynajmniej nie było dziur, co nie? Żeby był mm, na całej powierzchni ten sos rozprowadzony elegancko. Bardzo ładnie pachnie, bardzo aromatycznie, więc myślę, że naprawdę będzie to pyszne. Dobra, mamy sosik tutaj w miarę ładnie rozsmarowany. Teraz y, to jest część, w której musicie mi zaufać. To są oliwki. Y, to już jest pierwsza rzecz, którą nie wszyscy lubią, ale to są oliwki nadziewane anchois. Możecie wziąć zwykłe, tak, oczywiście, ale zaufajcie mi, spróbujcie kiedyś tych oliwek z anchois w środku. Moim zdaniem, jeżeli w ogóle lubicie oliwki, to te Wam posmakują. Oczywiście, jeżeli ktoś nie lubi oliwek, no to trzeba coś tu innego wymyślić, nie wiem. Wrzućcie sobie na przykład rukolę na wierzch jeszcze, tylko nie do pieczenia wtedy, co nie? No ale można coś znaleźć na zastępstwo spokojnie. Dla mnie, słuchajcie, te oliwki to jest absolutny smak Hiszpanii i bardzo chętnie po nie sięgam do takich dań. Oczywiście dzisiaj jesteśmy we Włoszech, no ale po prostu mi się one tak bardzo dobrze kojarzą. Wyciągnęłam je sobie tutaj do miski, żeby je odsączyć i układamy je sobie tak dosyć przypadkowo na naszą pinsę.
Ja lubię dużo, oczywiście tutaj już ułożenie tego zależy od Was w pełni, ale po prostu ja lubię, jeżeli na pizzy jest dużo składników i jeżeli ona jest taka bardziej bogata. Także dla mnie absolutnie musi być naćkane tych oliwek. No po prostu też kocham oliwki, więc ciężko, żebym ich tutaj nie dołożyła sporo. Dobra, mamy naoliwczoną naszą pizzę i akurat yy, nagrzał mi się już piekarnik, więc wrzucamy ją teraz na takie pięć sześć minut do piekarnika. Potem już nie będziemy jej więcej piec. Yy, mamy jeszcze składniki do dołożenia, ale już na zimno, więc wrzucamy ją na ten dłuższy czas pieczenia, czyli pięć sześć minut. I teraz czas na resztę dodatków. Mamy dzisiaj tak. Mamy y, prosciutto crudo, czyli szynkę dojrzewającą, taką surową. Dodamy ją sobie na całą naszą pizzę. Nie będę jej kroić, będę ją sobie rozrywać w takie, w takie o kawałeczki i będę ją sobie układać tak na całej naszej pizzy. Elegancko między oliwkami wkładamy. Szynkę również bardzo lubię, więc też nie będę jej sobie żałować. Ja zdecydowanie bardziej jestem fanką e, takiej szynki niż takiej gotowanej. E, także jeżeli na przykład nie jedliście, no to polecam Wam spróbować, a jak jedliście, no to na pewno wiecie, o czym mówię. To jest bardzo dobry smak. Mm. I na pizzy, i na kanapkę, i do sałatki, do makaronu czasem. Bardzo, bardzo smaczna rzecz. Dobra. Myślę, że jeszcze sobie damy tak z pół plastereczka, żeby było tak na bogato, wiecie, o co chodzi. Wyłożymy sobie, słuchajcie, naszą pizzę na taką piękną dechę, żeby ona ładnie tutaj wyglądała. I teraz czas na gwóźdź programu, czyli burratę. Słuchajcie, ja kocham burratę, naprawdę. Jest to wspaniały produkt. Pyszny, kremowy ser, który w środku ma rozpuszcza-, rozpływającą się po prostu śmietankę. No, naprawdę nie da się lepiej. I teraz tak, dajemy ją sobie tutaj na naszą pinsę. I jeżeli chcecie, to możecie ją zostawić w ten sposób, jako taką kulę i potem już przy gościu, przy gościach, przy kimś, albo sami sobie później dla fanu, yy, rozcinacie ją, ona tak się ładnie rozpływa i tak dalej. Albo możecie to zrobić już od razu, ja to zrobię od razu, no bo będziemy niedługo to sobie jeść. I po prostu otwieracie ją sobie tutaj Od środka ona się tak otwiera jak pomarańczka trochę. I sobie otwieramy. I słuchajcie, ja po prostu lubię ją sobie tak porozrywać trochę, porozkładać tutaj. Ja wiem, że to wygląda teraz, jakbym się babrała w jedzeniu, ale naprawdę, no wystarczy ją dosłownie tą skórkę pociągnąć i ona się sama tutaj nam rozkłada pięknie. Mm. Taki jest najprostszy sposób. Ym, I oczywiście troszkę ją sobie jeszcze bardziej równomiernie porozciągamy widelcami. Ona będzie na całej naszej pizzy tak ładnie rozlana. Teraz słuchajcie, yy, troszeczkę sobie jeszcze tutaj doprawimy z góry, więc posypiemy sobie to delikatnie oregano, żeby był taki troszeczkę wyraźniejszy smaczek. Odrobina oregano na tą naszą buratę. Dodamy sobie jeszcze świeżo mielony pieprz. Ja lubię do buraty idealnie odrobina świeżego pieprzu, bo burata jest dosyć delikatna sama w sobie, więc warto jej trochę dodać i wyciągnąć z niej ten smak. Odrobineczka dosłownie soli. Tak na sam ten serek kremowy. I teraz jeszcze coś takiego dodatkowego, co ja lubię, to jest oliwa chili. Polewamy nią bardzo delikatnie całą naszą pinsę z góry. O, i mamy to, słuchajcie. Nasza pinsa wygląda, prezentuje się w ten sposób i jest już gotowa do podania. Więc czas na test smaku. Zaczynamy od naszej pinsy. Kroimy sobie piękny. O Jezu, jak to pachnie, jak to wygląda w ogóle. Nie no, mega. Kroimy sobie w taki krzyżyk. No, oczywiście możecie sobie pokroić jak chcecie, ale tak będzie najwygodniej. Wyjdą nam takie cztery kawałeczki. I dobra, oliwka uciekła. Zjadamy. Mm. Jezu, pyszne są te oliwki, naprawdę. Dobra. I test smaczku. Mm. Naprawdę. Myślę, że każdy, kto do tego spróbuje, będzie pod wrażeniem. Teraz czeka nas najtrudniejsze zadanie, czyli wyciąganie panna cotty z foremek, bo już się nam tutaj ładnie ścięła. Mam tutaj wrzątek, wlewamy sobie do innej miseczki, foremki, cokolwiek, co Wam będzie wygodnie. I ponoć po wsadzeniu jej do gorącej wody, mam nadzieję, że nie pęknie ta <laughs> foremka, ale podobno po wsadzeniu do gorącej wody powinno to nam elegancko wyjść. Więc ja ją tutaj chwilę potrzymam, bo jest to niestety, obawiam się, że z lodówki to może pójść w różną stronę. Sprawdźmy.
Oby nie pękło. Wsadzamy na chwilę. Opa. Dobra. Na razie się trzyma. <laughs> Nie pęka. Widzę, że tutaj od brzegów troszeczkę nam się mm, tak jakby poci ta panna cotta, więc mam nadzieję, że to właśnie tutaj, e, gdzie ona się troszeczkę tak właśnie zaczyna... O, pięknie, dobra, dobra, wyciągamy, słuchajcie. E, tylko czym? <laughs> Dobra. Podniosę sobie łyżką. O, okej, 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 okej. I powinno nam to pięknie wyjść. Ciągnę sobie tutaj, bo ta foremka jest teraz gorąca. Mam nadzieję, że nie za długo to podtrzymałam, kurczę, i że to nam się nie rozleje teraz. Dobra, spróbujemy na razie drugą. Na chwileczkę tylko wsadzić. Na chwileczkę. Ałała. Dobra, a tą spróbujemy. Kurczę, wyzwanie. Dobra, kochani, zrobimy taki myk. Talerz. Przykrywamy. I szybko muszę to obrócić. Uwaga. O. Dobra, troszkę wypłynęło nam. <laughs> Ale blobik. Ale blobik wyszedł. No dobra, dobra. Mam do tego taką pulpę mango, więc dodamy sobie troszkę tego do smaczku. A nie, dobra, to są kawałeczki mango nawet. Nawet nie przeczytałam, co mam w puszce. Dobra, będzie też G. Bierzemy sobie kawałeczek mango. Ułożymy sobie tak pięknie. O! Zjeżdża. Nie zjeżdżaj. Dobra, pięknie. Proszę bardzo, podane. Troszeczkę rozlane. Dobra, wyciągniemy to od razu. Trzeba je w miarę szybko wyjmować. No i co? Testujemy. Proszę bardzo, to jest test. Uwaga, jak się pięknie kroi. O, super. No i co? Smacznego! Mm. Mm. Yes.